Dzisiaj zmienimy sobie przycisk, na, który znajduje się na blogu, na waszym WordPressie. I kiedy dodajecie jakieś wpisy blogowe, to najczęściej w standardowej, takiej podstawowej wersji ten przycisk wygląda w taki sposób, czyli nijako. My za pomocą dodatkowego kodu C S S zrobimy tak, żeby ten przycisk wyglądał jak przycisk faktycznie, czyli żeby miał tło, był prostokątny i tak dalej. Tak więc co? Przechodzimy do WordPressa, pokażę Wam, co trzeba dodać, gdzie trzeba dodać. Będziecie mieli, już teraz Wam mówię, link w opisie do kodu, który możecie sobie skopiować i dostosować na własne potrzeby. Jak znajdujemy się w kokpicie WordPressa, to po lewej stronie z tego panelu musimy wybrać opcję wygląd, najeżdżamy na to, następnie klikamy dostosuj. OK, przejdziemy na blog i już w tym czasie tutaj najeżdżamy na dodatkowy C S S. I teraz to, co tutaj widzicie, Was nie interesuje, te kody do góry. Może ja zrobię entery, o, tak na czysto, żeby było fajnie wszystko widać. Teraz potrzebujemy ten kod, o którym mówiłem, który macie w opisie. I teraz tylko wystarczy go wkleić, no i zmiany już są widoczne. I teraz wytłumaczę Wam, jak możecie to pozmieniać wszystko, żeby to, te przyciski wyglądały tak, jak chcecie, żeby wyglądały. Każdy tutaj z opisów, te na pomarańczowo, odpowiadają linii powyżej, nie poniżej, tylko powyżej. Na przykład background color, no to tutaj jest kod koloru podany. Jeżeli go tam zmienimy na przykład na, nie wiem, F F F, dajmy na to, no to będzie biały. Dobra, to może jest zły przykład. Damy na zero, czyli na kolor czarny. Hmm. Ok. I teraz tak, no tu mu-, musicie popatrzeć wszystko, co chcecie, ponieważ jeżeli będę miał tłumaczyć każdą rzecz po kolei, to za długo to potrwa i myślę, że nie będzie to super potrzebne, ponieważ jest to wszystko dość jasne. Najważniejsze jest to, żebyście pamiętali, że te linijki pomarańczowe odpowiadają tym treściom, które są napisane powyżej w tym kodzie. Czyli tutaj padding na przykład, a co tutaj jeszcze jest? Usunięcie podkreślenia, czy chcemy, żeby było podkreślenie, y, linku, który znajduje się w przycisku, czy też nie. I tutaj mamy również hover, czyli jaki kolor ma mieć po najechaniu ten przycisk. Czyli znowu ten kolor możemy zmienić i jeżeli znowu ustawimy same zera, no to po najechaniu kolor nie będzie się zmieniać. Więc kod jest prosty, jest bardzo przejrzysty, ale jedna ważna rzecz, którą Wam muszę pokazać, którą należy wykonać w przeglądarce, jeżeli ten kod nie będzie Wam działać, ponieważ tutaj w tej linijce mamy napisane A S T Read More Container. I być może nie na każdym motywie ten kod zadziała właśnie z tą linijką, ponieważ ja używam motywu Astra i pokażę Wam, jak zbadać ten przycisk i z którego miejsca dowiedzieć się, co należy tu wpisać, gdyby u Was nie działała ta właśnie linijka. Dobrze, tutaj jesteśmy na mojej stronie, gdzie jeszcze te zmiany nie zostały zapisane, dlatego ten przycisk wygląda w taki sposób nadal. Tak czy inaczej, żeby dowiedzieć się, co z tą linijką, najeżdżamy na przycisk, klikamy prawy przycisk myszy i wykonaj inspekcję lub zbadaj, w zależności od tego, na jakiej przeglądarce to robimy.
Teraz, żeby myszką najechać na obiekt, który chcemy zbadać, należy nacisnąć kontrol, Shift i C. I teraz, jeżeli myszką najeżdżacie na ekranie, to będziecie mogli sobie zbadać dowolny, wybrany przez Was element. I teraz nas nie interesuje sam ten przycisk w takiej formie, jak teraz widzicie, tylko trzeba odrobinkę w prawo przejechać, albo wyżej nie, wyżej nie. Tylko w prawo. Klikacie i teraz tutaj z tej linijki widzicie tutaj A S T, Read More, tam już po prawej stronie jest dalej. Jeżeli nie jesteście pewni, co widzicie i co czytacie i co trzeba wkleić, to wystarczy teraz, że kiedy już macie ten element zaznaczony, klikacie prawym przyciskiem myszy, copy i copy element i teraz ten element wystarczy, że wkleicie sobie do czata G P T i napiszecie jakąś odpowiednią komendę, podacie mu ten kod, który, którego przed chwilą używałem na WordPressie i powiecie, o co chodzi, że to z tym nie pasuje i żeby wam podał z tego skopiowanego elementu odpowiednią linijkę, która będzie pasować. I wtedy powinno wszystko bez większych zastrzeżeń działać. A jeżeli coś będzie nie działało odpowiednio, to dajcie mi znać w komentarzu, to albo nagramy następny odcinek, albo postaram się pomóc właśnie w sekcji komentarzy.